Codziennie na czczo jem dwa daktyle i opiszę ich wpływ na moje zdrowie. Dawniej uważano je za pokarm kompletny, pozwalający na przeżycie latami przy minimalnym dodatku wody.
Nie wyszło. Jeszcze to
Przedstawię osiem korzyści spożywania daktyli, podając najnowsze dane naukowe.
Что за звук был?
Nie bez powodu nazywa się je owocami życia lub chlebem pustyni.
Кто-то
Omówię też przeciwwskazania i sposoby ich zastosowania dla zdrowia.
Слышно?
Spożywanie daktyli na czczo ma wiele zalet. Zawierają ok. dwieście osiemdziesiąt jeden kilokaloria, sto gramów i dużo cukru. Idealnego porannego źródła energii dla mózgu. Wzmacniają odporność, ich silne przeciwutleniacze działają hemostatycznie, antybakteryjnie i przeciwzapalnie. Są szczególnie cenne zimą i wiosną, chroniąc przed infekcjami i niedoborami witamin. dwa trzy daktyle dziennie wspierają zdrowie. Pomagają w trawieniu dzięki bogactwu błonnika, usuwającego toksyny i poprawiającego perystaltykę jelit. Kwas glutaminowy normalizuje kwasowość soku żołądkowego, łagodząc zgagę i zapobiegając zapaleniu żołądka. Daktyle wspierają trawienie, oczyszczając przewód pokarmowy. Korzystnie wpływają na serce, bogaty skład, zwłaszcza potas, wspiera pracę mięśnia sercowego, oczyszcza tętnice, zapobiegając chorobom serca. Daktyle regulują ciśnienie krwi, poprawiają krążenie i funkcję mózgu, zwiększając wydajność umysłową nawet o trzydzieści procent, już po trzydziestu minutach od spożycia czuć przypływ energii. Zapobiegają chorobom neurodegeneracyjnym i miażdżycy, wzmacniając funkcje poznawcze i pamięć. Tryptofan w daktylach, przekształcany w endorfiny, stabilizuje emocje i uspokaja układ nerwowy. Szczególnie pomocne dla kobiet w czasie zmian hormonalnych, ciąża, laktacja, menopauza, łagodząc bóle menstruacyjne i P M S. Cynk, kluczowy dla mężczyzn, wspiera produkcję testosteronu, poprawiając jakość nasienia i potencję, oczyszczając krew i wydłużając stosunek. Bogactwo fosforu, wapnia, potasu i magnezu wzmacnia kości, zapobiegając osteoporozie. Osoby narażone na zanieczyszczenie środowiska powinny je spożywać ze względu na właściwości detoksykacyjne, usuwanie karcynogenów, metali ciężkich i patogenów, bakterie, grzyby, wirusy. Umiarkowane spożycie jest bezpieczne, jednak przy cukrzycy, otyłości, kamicy nerkowej i chorobach żołądkowo-jelitowych należy zachować ostrożność. Nadmierne spożycie może prowadzić do problemów z wątrobą i śledzioną, bóli głowy i nudności. Wybieraj ciemnobrązowe, matowe daktyle o miękkiej konsystencji, widocznej pestce i przyjemnym zapachu. Istnieje ok. czterysta odmian, różniących się smakiem i wartościami odżywczymi. Daktyle wzmacniają odporność, przyspieszając powrót do zdrowia podczas przeziębienia. Unikaj lepkiej, tłustej konsystencji, wskazuje na dodatek syropu. Przechowuj daktyle w lodówce w szczelnym pojemniku. Zawsze myj je przed spożyciem ze względu na potencjalne konserwanty. Pamiętaj o usunięciu pestki. Daktyle, zarówno świeże, jak i suszone, to uniwersalny składnik kuchni, idealny zamiennik innych suszonych owoców. Można je jeść samodzielnie, dodawać do wypieków, deserów, nadziewać, obtaczać w czekoladzie, Uzupełniają dania mięsne i sałatki, na przykład pieczona kaczka z daktylami. Cztery daktyle na podwieczorek wzmocnią odporność, zaspokoją głód i dostarczą energii. Korzyści z ich spożywania są nieocenione. Podziel się tym filmem z przyjaciółmi. Subskrybuj i polub.